W sobotę do boju przystąpili panowie i panie. Dla jasności w oddzielnych grupach dwadzieścia pięć zespołów biło się o kolejne punkty do klasyfikacji łącznej. Za zwycięstwo przyznawano czterdzieści punktów, a za następne miejsca na podium odpowiednio trzydzieści sześć i trzydzieści dwa. Zadowolone ze swojej formy i zdobyczy punktowej mogą być z pewnością Joanna Rejno i Agata Łas, które wygrały i mocno wzbogaciły dorobek. Wśród mężczyzn z sukcesu cieszyli się natomiast Tomasz Jakubowski oraz Łukasz Pawluk, choć emocji nie zabrakło, obaj zaprezentowali najrówniejszą formę i po ostatnich piłkach finałowego meczu mogli w geście triumfu unieść ręce. W niedzielę natomiast, jak zwykle w Beach Spartan Cup odbył się turniej mixtów. W szranki stanęły wspólnie drużyny męsko-damskie. Najlepsza była para Justyna Brożek, Tomasz Bartnik. To dopiero drugi turniej cyklu, łącznie przygotowano aż pięć. Kolejny dzień z Beach Spartan Cup trzydziestego czerwca. Areną spotkań są boiska przy kąpielisku Morskie Oko. Wielki finał natomiast odbędzie się w weekend dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego lipca. Walka o awans na pewno będzie zacięta. Relacje z poszczególnych turniejów eliminacyjnych oczywiście w wiadomościach sportowych Sport Game.